Cześć dziewczyny, witamy w kolejnym filmiku. Ja mam na imię Magda i zaprezentuję Wam dzisiaj sukienkę Marla, którą oczywiście znajdziecie na w w w kropka laversa kropka p l oraz w butiku stacjonarnym przy ulicy Bolesławieckiej jeden we Wrocławiu. E, sukienka przede wszystkim długa, taka bardzo, e, kobieca, elegancka, w kolorze takim szampańskim. Cała jest pokryta, e, brokatem, ale na stronie znajdziecie też, e, wersję gładką, e, tej sukienki. E, Pokażę Wam ją jeszcze w kilku wariantach kolorystycznych. E, Jest to kolor, e, taki delikatny róż oraz butelkowa zieleń, także też, e, przepiękny, e, kolor. Myślę, że teraz jeden z takich, e, na czasie. E, Do tej sukienki bardzo Wam polecam też bieliznę modelującą. Myślę, że bardzo ładnie wymodeluje sylwetkę. Znajdziecie ją oczywiście, e, też na stronie. I ta sukienka występuje od rozmiaru czterdzieści dwa do rozmiaru czterdzieści osiem, także myślę, że panie w różnych rozmiarach na pewno znajdą dla siebie tą, e, odpowiednią. E, na stronie znajdziecie też oczywiście tabelę wymiarów, więc koniecznie się nią, e, sugerujcie. No i zapraszamy po wiele, wiele więcej na, na stronę, bo znajdziecie tam i dodatki, i buty, i również, e, torebki. Także zapraszamy serdecznie, czekajcie dziewczyny na kolejne filmiki. Pa, pa, cześć!